Fikamy. A,
Filip i Kamil, dlatego fikamy.
To jest wymysł naszego trenera. Tak, bo ja byłem w Anglii, jak trener dzwonił do nas.
Nie, podał nazwę drużyny, no to wymyślił, skoro wiedział, że Filip i Kamil.
Tak. To prosiłem naszego trenera, żeby nam wymyślił jakąś tą. No i to było tyle zabawne, że chyba trener był trochę oburzony tym, że ja z nim tak rozmawiam, więc samo fikamy też miało inne przesłanie.
Dzisiaj to zdecydowanie para oj, ma pierdoły się. Zdecydowanie nam Sekuko nie leżało.
To?
Sekuko.
Sekuko jak grało nie leżało.
Sekuko. A, no to.
No name nam nie leżeli.
Aha.
Za to na przykład ABC nam leżało.
A proszę.
To też Family na razie jeszcze nie przegraliśmy z nimi. Raz tylko graliśmy, raz wygraliśmy.
Mamy 100% meczy wygranych z Family Team.